Cześć. Ogólnie to jest tak, że ja już od 2 dni tutaj piję alkohol. Głównie baijiu i ich lokalne piwo. I to jest okrutnie męczące. Ja już dawno nie piłem alkoholu, bo w sumie to ja alkoholu nie lubię. Ale to jest tak, że tu troszeczkę to działa jak kiedyś w Polsce, czyli no trzeba się napić tego alkoholu, trzeba gdzieś tam wspólnie zmienić sobie świadomość, no bo inaczej to nie da rady. A obiecałem sobie też, że codziennie będę biegać. No i dzisiaj nie pobiegam na pewno, ale idziemy na siłownię. Jest tutaj taka opuszczona na samym końcu tego hotelu. Tak więc idziemy poćwiczyć, chociaż tak okrutnie mi się nie chce, ale trzeba poćwiczyć, wypalić tą wódę. Najchętniej to bym dzisiaj już nie pił tej baijiu, czyli tego bimbru, taki to jest bimber. To jest bimber, który ma 52%. O, jest Maciek, zobaczymy, czy jest gotowy. Sprawdźmy to. Idziemy ćwiczyć?
A jak?
A gdzie idziemy ćwiczyć?
Na siłownię.
A specjalnie dla ciebie widoczek z okna, chińskiego okna. No to jest creepy miejscówka w ogóle. Idzie się na tą siłownię tak daleko, jakimiś korytarzami. W ogóle jakieś opuszczone schody tam za nami. Nigdy nie używane. Byliśmy wczoraj wieczorem, dzisiaj rano. Nic tutaj nie ma. No i w końcu siłownia. Na końcu niczego.
Zapraszam.
Zachodzi. To warto uczcić. To jest, można powiedzieć, trochę nagroda po siłowni. Spotkaliśmy pierwszego nie Chińczyka. No bo rzeczywiście to jest taki w sumie unikat. My jesteśmy rodzynkami tutaj od wczoraj i przedwczoraj nie widzieliśmy żadnego Europejczyka czy kogoś rasy takiej naszej europejsko-amerykańskiej. Dzisiaj będziemy szukać, a teraz idziemy na śniadanie, żeby coś zjeść.
I chyba ja jestem rodzynkiem.
Chodź się przesiądziemy o jedno dalej. Po treningu trzeba spróbować trochę specjałów. To nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem co to jest, ale to jest pewnie baozi, czyli ta bułeczka.
Czyli jajca byka ucięte.
Stwierdziłem, że specjalnie, żeby zobaczyć co to jest, wezmę to jajko, które jest takie, nie wiem, mi się wydaje, że ono jest w sosie sojowym po prostu takie zamoczone, że to nie jest to stare jajko, chociaż oni tu jedzą takie stuletnie jajka.
Możesz to trzymać z daleka ode mnie.
No i na śniadanie troszkę pierożków wonton, kluchy, ziemniaczki, bo po treningu jakieś to, tego wszyscy dużo brali, więc musiałem spróbować. A Maciek?
Tradycyjnie dużo owoców.
<laughs> Jabłek z Grójca. Oni tu wszystko mają takie ostre. Takie, że coś, co nawet byś się nie spodziewał, jest pikantne. Dobre to. Takie ciężko stwierdzić. Oliwki jakieś takie pomieszane z czymś. To chyba jest jajko też, z różnymi rzeczami. Smaczne. No i w ogóle...
Pierożki sztos.
W ogóle dziwne jest to, że tutaj nigdzie na stołach nie ma soli i pieprzu, zauważyłeś?
Tak.
W żadnej restauracji, w żadnej tutaj hotelowej nie ma soli ani pieprzu.
No ma to pewne uzasadnienie, bo wszystko jest czasami okrutnie pieprzne i okrutnie smaczne. Wierzę, że to jest kwestia tylko i wyłącznie poukładania.
<laughs> Żeby więcej gotowali rosołu, nie dodawali soli i robili schabowe.
To znaczy, że trzeba
Wystarczy poukładać i będzie dobrze.
jako słońce narodu <laughs> chińskiego wprowadziłbym taką dyrektywę.
<laughs>
Schabowy w panierce. I zakaz tej kurewskiej papryczki. No, aczkolwiek no tutaj przełamywanie się kulturowe mi przychodzi ciężko, no bo jak widzę surowe mięso, które ma się zrobić przez 30 sekund w rosole gotującym, jest to na przykład wytrawiona skóra z brzucha jakiejś krowy, no to mówię, no kurwa, za daleko. Jak dla mnie to dwa zakręty za daleko.
No ale my też przecież w Polsce jemy na przykład sushi.
No dobra, ale to jest surowa ryba.
No jakoś mniej mnie to przeraża. No wiesz, to jest... Ja wiem, no, że co do zasady, jeżeli pewnie by wziąć biologię pod uwagę, to dużej różnicy nie ma. Ale myślę, że to bardziej są takie bariery, które sam sobie wyznaczam i one są bardziej u mnie zakorzenione kulturowo niż znaczeniowo, ale no mimo wszystko wywołuje to we mnie, no muszę się przełamywać. A najgorsze z tego wszystkiego to jest to, co Bartkowi powiedziałem, czyli w tych restauracjach dla mnie jebie jak w takim starym rzeźniku. To znaczy tam, gdzie tak do kratek zlewali jakąś krew i taki lekko taki słodki zapach popsutego mięsa unoszący się w powietrzu. Plus do tego no jebie z tych uryn, no nieziemsko, bo tutaj jest gorąco, 40 stopni w cieniu. No powoduje, że jak widzę takie jajko, to mam ochotę spierdalać, kurwa, krzycząc Łe! No i tak to wygląda.
No faktycznie najgorsze jest to, że ta restauracja, o której ty mówisz, ta co śmierdziało, to mi tam najbardziej smakowała.
Genialne. Nie jesteś Chińczykiem. <laughs> Przeszedłeś test na Chińczyka.
Muszę sobie wyrobić chińskie imię. Dzisiaj zapytamy się Moniki, jak wyrobić sobie chińskie imię.
Śmiało możesz pisać do ping-ponga, on ci tam kurwa nada na pewno. Usiąść na tamtym stoliku? Dwa rzędy dalej?
Ale to nie śmierdzi. To jest, mi się wydaje, tylko w sosie sojowym zrobione, bo w środku wygląda normalnie. Nie no, zwykłe jajko.
Nie nachylaj się tu.
Co warto powiedzieć, to oni tu mają 8 kuchni regionalnych. Można powiedzieć, że przez to, że Chiny są tak duże, to jest tak, jakbyśmy powiedzieli, że jest kuchnia polska, włoska, francuska, niemiecka i tak dalej. 8 kuchni regionalnych. I my jesteśmy tutaj w rejonie, gdzie najbliżej jest do kuchni tej seczuańskiej, czy właśnie bardzo ostrej, przez to, że <laughs> jak oni to powiedzieli, dlatego, bo zimą jest tu zimno. No i sobie pomyśleliśmy od razu, ty, czy tu pada śnieg w takim razie, że jest im zimno? Okazało się, że nie, zimno jest im, bo jest 10 stopni, ale latem jest 41, tak więc
I można kogoś spotkać w kurtce.
Tak, no. Baoci, czyli bułeczki, bao, bao. Oni to jedzą na przykład na śniadanie właśnie zamiast chleba. U nas jest chleb, masło, ser, wędlina. U nich jest baoci. Wczoraj się dowiedzieliśmy, Bo to, że wszyscy produkują w Chinach, to już wiedziałem od dawna. Ale nie spodziewałem się, że od tak dawna to robią i że produkują naprawdę wszyscy. Bo zaskoczyło mnie, że firma, która dała tutaj najwięcej takiej technologicznego poprawy i sznytu i kontroli jakości, to BMW, które we wczesnych latach 2000 chyba zaczęło tu produkować swoje sprzęty z jedną z tych marek tutaj lokalnych. No i rzeczywiście to widać też było po tej fabryce, bo odwiedziliśmy, można powiedzieć, dwie. Jedna, która nie współpracowała z BMW i to filmiki tam są, widzicie, a druga, która współpracowała z BMW i tego nie mogliśmy już nagrać. Było naprawdę na wysokim poziomie.
No.
Porównywalna jakość jak na przykład w Stanach. Troszeczkę w Stanach było więcej automatyzacji i komputerków, a tutaj było więcej ludzi i rączek, ale co do zasady bardzo podobny klimat. Dokładkę?
Po dokładkę.
To do zobaczenia.
I po kawkę.